Drodzy, kolejna niedziela Wielkiego Postu, piąta niedziela, świadczy już o tym, że święta coraz bliżej, że nasze przygotowania do Paschy, do powtórnego odrodzenia się, powstania i zmartwychwstania do życia coraz bliżej. A dzisiejsza niedziela to niedziela wskrzeszenia Łazarza. Zaproszenie do tego, aby właśnie odpowiedzieć na zaproszenie Jezusa, który skierował to wyjątkowe zdanie do Łazarza. Wstań, wyjdź z grobu. Może dziwić. Przecież my nie umarliśmy. My żyjemy. A jednak ile razy nasze życie wygląda jak przebywanie w grobie. Z powodu tak różnych sytuacji, doświadczeń, z powodu często też i zamykania się na Bożą łaskę, umieramy i przebywamy jakby w tym grobie, grobie naszego grzechu, naszego zakłamania, grobie, który sprawia, że nasze serca stają się zupełnie zimne. Zapominają o tym, po co i dla kogo biją i żyją. Dlatego Pan Jezus dziś zaprasza każdego z nas do tego, aby powstać, wyjść z tej sytuacji, w której trwamy, otworzyć się na Jego łaskę i pójść za Jego słowem. Może przyjdzie nam także jak Marcie czy Marii dać świadectwo o wierze. Czy ja wierzę, kim jest Jezus? Czy ja wierzę, że żyję, aby we mnie objawiło się, ukazało życie Jezusa? Dlatego zapraszamy Cię dziś, drogi bracie, droga siostro, do tego, abyś właśnie wlał nadzieję w czyjeś serce. Obdarzył kogoś radością, uśmiechem, może dobrym słowem. Niech to będzie wyjątkowa niedziela. Niedziela, która pomimo zasłoniętego krzyża ukaże obraz Jezusa w Twoim sercu, a przez Twoje serce także i w sercu drugiego człowieka. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.